E-sport bardzo uczy pokory, moim zdaniem. E, Pokora jest e, jednym z elementów, e, który jest ciężko wyszlifować. E, Za każdym razem, gdy przegrywasz, na początku czujesz furię, e, czujesz e, złość, którą starasz się wyładować gdzieś, aczkolwiek nie tędy droga. Trzeba nauczyć się przegrywać. E, Są lepsi od ciebie, e, zawsze się znajdzie ktoś, kto e, może z tobą wygrać, dlatego e, celem do sukcesu właśnie jest nauczenie się pokory i i myślę, że przez tyle lat, co już gram w C S A, e, tego się najbardziej nauczyłem.
Na pewno można nauczyć się pracy zespołowej, to znaczy gry drużynowej, bo jednak jak gramy w takie gry typu e, Counter-Strike czy, czy typu LoL, to gramy w drużynie. Mimo tego, że my możemy być bardzo dobrym graczem, to nie wykierujemy całej gry, nie, nie wygramy tego sami. Więc warto, e, warto być tym zespołem, warto nauczyć się e, grać jako zespół, jako zgrana maszyna, a nie jako jednostka. I uważam, że tego w głównej mierze uczy esport, przynajmniej esport, e, gdzie gra się five stackiem.
Dobrze, a czego ty się nauczyłaś?
Ja nauczyłam się przegrywać. Jest to w sumie przykra, przykra rzecz, ale nigdy nie miałam styczności z taką rywalizacją. A jednak, no nie oszukujmy się, jest takie słynne powiedzenie, raz się przegrywa, raz się przegrywa. Także ja też trochę przegrałam w swoim y, życiu meczy i no nauczyło mnie to w jakiś sposób radzenia sobie z tą przegraną, czyli z tymi negatywnymi uczuciami.
Nauczyłem się, wiesz co, to jest, to jest, to jest zarąbiste pytanie. Wiesz co, nauczyłem się tego, że można pracować po dwadzieścia godzin i nie być zmęczonym, nie? Ale to może brzmi trochę dziwnie. W każdym razie chodzi o to, że dużo dzieciaków rezygnuje z nauki na rzecz e-sportu, bo myśli, że tak jest spoko, że oni zostaną profesjonalnymi graczami. A mnie nauczył e-sport tego, że nie warto rezygnować właśnie z, no, z nauki, bo można, jeżeli połączysz naukę i granie i będziesz w jednym i w drugim dobry, to znaczy, że w e-sporcie się odnajdziesz. Więc nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale życia mnie nauczył trochę, nie?
Przez e-sport, jeśli chodzi o organizowanie takich wydarzeń, bo raczej w tym temacie ja się obracam, na pewno można się nauczyć pracy w grupach, bo pracy w zespole, bo to jest na pewno bardzo ważny aspekt przy organizacji takich wydarzeń. Można się nauczyć całej, tego, te, całej tej otoczki, czyli marketingu, kontaktu z firmami. Jeżeli są takie ludzi, ludzie jak ja u nas w organizacji, a są, którzy się zajmują kilkoma dziedzinami na raz, to naprawdę na kilku płaszczyznach mogą mm, czegoś się nauczyć.
Pracując w sporcie nauczyłem się głównie w pracy w zespole. No nie da się ukryć, to jest branża, która, no wtedy to jest po prostu podstawą. Musimy się między sobą komunikować i dogadywać, bo inaczej nie uda się uzyskać tego wielkiego efektu wow. Zaczynałem na swoim pierwszym evencie w tej organizacji. Tak naprawdę yy, przyjechałem z myślą, by pomagać kumplowi. Nie myślałem, że się na tyle wkręcę, żeby w tym zostać. No i jak się spodobało i w tym zostałem.
Pierwsze kroki na pewno najlepiej jest stawiać w konkursach. Ja na przykład swoje kroki cztery lata temu postawiłem w konkursie i dzięki temu udało mi się zostać profesjonalnym komentatorem i tylko i wyłącznie dlatego, że w sumie wygrałem ten konkurs, skomentowałem za darmo lana, no i przede wszystkim trzeba być także na wolontariatach różnych. Oczywiście to jest kwestia tego, kim jesteście i kim chcecie być, bo jeżeli chcecie być graczem, no to we sporcie się odnajdziecie grając oczywiście po różnych turniejach lanowych. Jeżeli chcecie być komentatorem, bierzcie udział w konkursach. Jeżeli chcecie organizować imprezy czy coś, bierzcie udział w wolontariacie. I to jest chyba taki złoty środek do wybicia się, tak mi się wydaje. Ale trzeba naprawdę bardzo dużo poświęcić na swoje social media, czego ja nie robiłem przez wiele lat i teraz dopiero dowiedziałem się, że muszę to robić. I tak naprawdę zmarnowałem cztery lata trochę na wybijaniu się, ale mimo wszystko i tak jestem zadowolony z wyników.
Wszystko zaczęło się gdzieś w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy w szkole postanow- nauczyciel postanowił odezwać się do mnie w sprawie organizacji turnieju, czy byłbym w stanie coś takiego zrobić, bo widział gdzieś tam, że takie rzeczy dzieją się w Polsce. No i tak, tak wyszło, że trochę, trochę poszperałem, trochę poobserwowałem, jak to się robi. No i zrobiłem pierwszy turniej w szkole, kiedy mieszkałem jeszcze w Bartoszycach. Później przeniosłem się do, do Olsztyna i e, tak naprawdę wtedy powstała mar- marka Olsztyn Gaming Area i znowu e, nauczyciele podłapali temat e, organizacji takie, takiego wydarzenia. Znowu się tym zająłem w drugiej szkole i, i tak i od tego wszystkiego się zaczęło tak naprawdę.
Ogólnie e, chciałam mieć wkład w to wydarzenie, bo jednak esport jest mi bliski i chciałam być tutaj i móc zrobić jak najwięcej. I po prostu jakby stwierdziłam, że mogę spróbować nowej rzeczy, bo nigdy tego nie robiłam. Spróbować nowej rzeczy, bo lubię wyzwania i, i oto jestem. Jestem takim łącznikiem trochę z widownią, bo zadaję pytania e, graczom, więc mam kontakt z widownią, mam kontakt z graczami, spełniam się w tym, bardzo mi się to podoba i mam, mam nadzieję, że będzie mi dane poprowadzić kolejne, kolejne edycje i może kolejne inne eventy.
E,
E, Jak stawiałeś swoje pierwsze kroki jako gracz? Co trzeba zrobić, żeby zostać graczem?
Tak naprawdę odpowiedź jest bardzo prosta moim zdaniem, bo wystarczy grać. Naprawdę trzeba dużo grać. To nie jest sto, dwieście, trzysta czy nawet dwa tysiące godzin. Tutaj trzeba poświęcić naprawdę wiele, wiele więcej. Myślę, że każdy, kto jest aktualnie w topce Polski, ma około siedmiu tysięcy, do, może do dziesięciu, coś w kilku tysiącach to się waha właśnie. Żeby grać na najwyższym poziomie, trzeba również potrafić komunikować się z ludźmi, bo to jest też bardzo ważna cecha. Moim zdaniem bez komunikacji w ogóle nie masz, nie, w ogóle nie ma sensu podchodzić do gry drużynowej, bo mamy tutaj pięciu zawodników, trzeba ze sobą się bardzo dobrze komunikować, no i przede wszystkim ćwiczyć indywidualnie, czy to na aimbotsach, czy na jakimś deathmatchu. Musisz dawać z siebie wszystko. Ja miałem często tak, że po prostu wracałem po szkole kiedyś jeszcze i siadałem do treningów indywidualnych i myślę, że to jest klucz do, do sukcesu.
E, To dopytam. E, Wydaje mi się zawsze, że samo granie to trochę za mało. Jednak tutaj trzeba by było rozwijać te umiejętności drużynowe. I mam wrażenie, że wielu zawodników właśnie na tym, pole, e, na tym właśnie przegrywa, czyli po prostu nie potrafi zbudować drużyny.
To prawda, bo wiele drużyn rozpada się po dosyć, w Polsce po dosyć krótkim czasie, bo to jest okres około miesiąca, może dwóch. My natomiast już gramy ze sobą tak naprawdę od lutego, tylko nam zawsze piąty gdzieś tam się zmieniał po, raz po pół roku, raz po miesiącu, raz po dwóch miesiącach. Z tym jest naprawdę, w, przynajmniej w Polsce, e, chociaż wydaje mi się, że też na całym świecie, bardzo duży problem, bo ciężko jest dobrać pięć charakterów, którzy będą się zgrywać, które będą się zgrywać w jedną całość tak naprawdę, bo budowanie drużyny to nie jest tak hop siup, to jest proces, który trwa bardzo długo, czasami nawet rok czasu trzeba poświęcić, aby dobrać piątkę. No i myślę, że wielu zawodników tego nie rozumie. Jeżeli ktoś zostanie czasami odsunięty od zespołu, no bo najzwyczajniej w świecie nie pasuje, to ta osoba się obraża często, a to nie tędy droga. Trzeba po prostu poszukać kogoś innego, bo tak jak mówiłem, to są pewne elementy, tak jak puzzle i trzeba złączyć w jedną całość.
E, dobra, e, powiedz mi jeszcze, jak wspominasz swoje pierwsze wydarzenie?
Moim pierwszym wydarzeniem to był LAN w Tarnowskich Górach w dwa tysiące czternastym roku. To było bodajże w styczniu, jeszcze przed I M Katowice, tam gdzie Virtus Pro wygrało, to był styczeń i wtedy pojechałem z moją drużyną na swojego pierwszego lana. To była drużyna tak naprawdę, z... nikt z nas nie był znany wtedy. Ja miałem wtedy bodajże sześćset godzin w Counter-Strike'a. Zajęliśmy wtedy tam dziewiąte, dwunaste miejsce, odpadliśmy z grupy dosyć szybko. Dosyć ciekawe wydarzenie, bo graliśmy na dawne No Mercy, tam jeszcze Kubik grał, Tecek, B S i, i już nie pamiętam ktoś tam jeszcze. W drugim meczu graliśmy na mniej znanych i w trzecim meczu, pamiętam to do końca życia mi zostanie w pamięci, bo graliśmy na Cios, czyli na Neo, Minisa, Micha, Snaxa i Szoszona. To było też fajne przeżycie, bo ja jako taki młodzik sześćset godzin w C S A już mogłem się zmierzyć z legendami polskiego Counter-Strike'a i to było dla mnie naprawdę super przeżycie. Wiele się wtedy nauczyłem. Wtedy myślę, że mój taki próg skillowy troszeczkę wzrósł, bo, bo mogłem sobie obejrzeć później powtórki i wyciągnąć wnioski. Także tego pierwszego lana wspominam znakomicie.
Pierwsze wydarzenie. Bardzo dobrze pamiętam, że strasznie się stresowałam, bo chciałam jak najlepiej wypaść. Nie byłam też tak obyta z tym, jak to wygląda i z czym to się je, bo tak naprawdę byłam częściej gościem. Przychodziłam, popatrzyłam i wracałam do domu. A no, pierwszy event to było trochę pracy. To było sporo pracy, bo musieliśmy rozstawić stanowisko, a potem je złożyć. Czyli tak naprawdę to, co wy widzicie, to jest ogrom, ogrom ciężkiej pracy.
Pamiętam, że bardzo się stresowałem, żeby wypaść jak najlepiej, ale jednak e, wszystko poszło dobrze, zgodnie z planem. No co prawda zawsze są obsówki, zawsze jest, są jakieś e, problemy, ale no wszystkiemu udało się zaradzić i wyszło jak najlepiej, się starałem.
Na pewno się stresowałem, czy to w ogóle, czy to w ogóle wyjdzie, czy, czy to ma sens, yy, bo tak naprawdę mm, no nie byłem pewien do końca tego podwórka, jak, jak to wygląda, bo byłem samoukiem, nikt mi nie pokazał, jak tego się robi. Wszystkiego uczyłem się tak naprawdę sam. Zawsze jakaś tam wiedza merytoryczna od nauczycieli, zawsze ktoś tam coś podpowiedział, ale tak naprawdę większość nauczyłem się sam. No i niektóre rzeczy wypracowaliśmy po prostu, po prostu z naszą grupą Olsztyn Gaming Area. Jakie mam odczucia? Jakie miałem odczucia? Na pewno, na pewno stres, na pewno wiedziałem, że nie mam odpowiedniej jeszcze wiedzy, żeby robić coś na zasadzie I M U, bo, bo to nie, nie był w ogóle ten poziom organizacji.
I tak naprawdę później z wydarzenia na wydarzenia ten stres coraz bardziej rósł, ale w pewnym momencie już zaczął maleć. Jak już byliśmy coraz pewni, pewniejsi swoich umiejętności, mieliśmy coraz większą wiedzę, to tak naprawdę na tym evencie nie, nie stresowaliśmy się chyba w ogóle.
Bardzo ciężko. To było do tej pory najcięższe wydarzenie w moim życiu. Komentowałem sam. Trzy dni, trzydniowy event, osiemnaście godzin każdego dnia. Trzeciego dnia tak mnie bolało gardło, że płakałem jak mówiłem. Autentyk. Płakałem jak mówiłem. I wtedy pamiętam, że jedyną osobą, która mnie pocieszała, był Wuzej, który wszedł na czat. Ja wtedy byłem podjarany strasznie, że, że Wuzej, że, że znany komentator. I on mi strasznie jakby powiedział, że fajnie, fajnie jest mnie słuchać i w ogóle jest spoko, słuchać, że zachrypnięty, ale walczysz, nie? I on mnie bardzo mocno zmotywował, więc wspominam to wydarzenie niemiło z racji mojego gardła, ale bardzo miło z racji tego, że wszedł jakiś znany komentator i mnie wtedy pochwalił. Bielany odpowiada, dwóch na dwóch. Golfi ma zaledwie dziewięć chyba punktów zdrowia, o ile mnie moje oczy nie mylą w tej chwili. Ale bomba tyka coraz szybciej. No i co zrobi Full Speed? On teraz przed piekielnie ważną rundą, przede wszystkim Myr, który wcześniej był bohaterem, to można wygrać, to jeszcze jest szansa na doprowadzenie do dogrywki. Mimo wszystko Bielany szuka rywala, strzela jako pierwszy Bielany, strzela w Myra, a więc Full Speed, czy on da radę z tą bombą ugrać? Zauważony przez Bielanego i to on ugrał tę rundę, a więc jednak, moi drodzy, Cyber Wolves, a dokładnie Łomża zero procent Cyber Wolves zwycięża pierwszą mapę wynikiem szesnaście do czternastu. Okej, dlaczego, dlaczego warto? Ponieważ po pierwsze robicie to, co lubicie, po drugie żyjemy w świecie, w którym niekoniecznie musicie iść do pracy, gdzie musicie, tylko możecie pracować tam, gdzie lubicie i przede wszystkim no, są z tego pieniądze, nie oszukujmy się, no jednak większość z nas wykonując swoje hobby może zarobić i się utrzymać, wow, no to jest świetne, a tutaj mamy możliwość tak naprawdę zarobienia konkretnych pieniędzy, bo esport teraz w Polsce na tyle się rozwinął, że to nie jest tak jak trzy czy cztery lata temu, że zarabiamy trzysta złotych. Nie, teraz są naprawdę ogromne za to pensje i myślę, że idealnym przykładem jest T A S, który grał jeszcze za czasów Virtus Pro i sam się wypowiedział publicznie, że zarabiał dziewięćdziesiąt tysięcy miesięcznie złotych i to była jego pensja, więc no, ja mówimy o, o poziomie ultraprofesjonalnym już, nie? Ale, ale to są takie pieniądze. Spokojnie, zaczynając we sporcie, można mieć pensję jak powiedzmy w jakimś markecie pracując. To są porównywalne pensje początkujące osoba we sporcie, więc tak, dlatego jest warto, dla pieniędzy. <laughs> Muszę dodać, nie? E, nie no, dla pasji też jakby, no ja mówię, no to jest kwestia tego, że możesz wykonywać coś, co kochasz i za to jeszcze zarabiać, no. No nie wierzę, no nie wierzę, no nie, nie powiesz mi, że pojedziesz, e, nie wiem, komentować na turnieju przez trzy dni, zdzierając sobie gardło przez, i robisz to weekend w weekend, bo ci się to podoba. No nie, no chyba, że jesteś sadomaso, no nie, no nie ma opcji. No nie, nie. <laughs> Nie, można to zrobić raz czy dwa, ale no nie na stałe, nie?
Na, na pewno warto, bo e-sport jest y, taką roz, roz, mocno rozwijającą się dziedziną, na pewno przyszłościową, więc y, mm, Można się tu wiele nauczyć. Yy, Jeśli chodzi o kwestie finansowe, można nawet zarobić i to nie małe pieniądze, bo niektórzy sportowcy, gracze czy organizatorzy yy, mogliby utrzymać siebie, swoich dzieci i dzieci swoich dzieci tak naprawdę. Więc pod względem wiedzy, yy, doświadczenia, yy, które może się przydać naprawdę w, nie tylko we sporcie, bo tak naprawdę i w życiu codziennym, to jeszcze kwestie finansowe powodują to, że opłaca się angażować w e-sport. Yy, No i nie tylko dlatego, jeszcze jest pasja, to jest hobby, więc yy, to jest naprawdę bardzo fajny rynek, w którym na pewno yy, każdy znajdzie miejsce dla siebie.
Bo e-sport to nie tylko siedzenie i granie w gry, to również niesamowici ludzie, niesamowita zabawa, niesamowita atmosfera. Po prostu warto tutaj być. Warto.
Warto, jeżeli masz do tego zajawkę, to jak najbardziej, bo też nic nie, nie na siłę, tak? Jeżeli ktoś nie czuje, e, załóżmy, jakiejś chęci do naprawiania samochodów, no to nie będzie mechanikiem, tak? Moim zdaniem. E, natomiast jeżeli faktycznie e, kogoś to jara, e, sama rywalizacja, bo tutaj naj, największe przyciągnięcie tak jakby do tego sportu to jest rywalizacja, chęć rywalizowania, wygrywania, e, pokazania ludziom, że ty jesteś lepszy. Mm, to jest to, e, kto, to jest to, co każdy lubi tak naprawdę, więc jeżeli ktoś tylko czuje zajawkę, to polecam. A dlaczego? Myślę, że tak. Wiele znajomych można fajnych poznać, wiele ludzi w całej Polsce jest naprawdę ogrom ludzi, którzy mają wiedzę, jakieś fajne, ciekawe informacje i w ogóle są normalnymi, przyjaznymi ludźmi, z którymi później kontakt się utrzymuje do końca życia. Ja myślę, że już mam taką ekipę, z którymi będę trzymał już dosyć długo. Mi, mi się wydaje, że nawet jak kiedyś skończymy już swoją przygodę z C S-em, to i tak to te znajomości zostaną. Także na pewno warto, na pewno warto zwiedzić ten świat e-sportu, poczuć te emocje, z, pojechać na jakiś I M czy, czy jakiś inny większy turniej i zobaczyć od środka, jak to wygląda, kibicowanie, bo to są dwie różne rzeczy, jak oglądasz w telewizji czy na streamie gdzieś na komputerze, a jak jesteś na żywo. To jest naprawdę przepaść i lepiej, lepiej być na żywo, poczuć to i, i się tym zainteresować.
A więc tak się bawiliśmy na Mistrzostwach Warmii i Mazur organizowanych przez Olsztyn Gaming Area. Mamy nadzieję, że te emocje Wam też się udzieliły. My bawiliśmy się świetnie, też uważamy, że warto. Więc jeżeli Wam materiał się podobał, to zachęcamy do zostawienia subskrypcji, łapki oraz komentarza.
No i mamy nadzieję, że te właśnie materiały zainspirują Was do tego, żeby wziąć udział jako wolontariusz na takim wydarzeniu, albo być może zorganizować coś własnego. Jeżeli potrzebujesz pomocy, to pisz. No i nie zapomnij udostępnić tego filmu. Niech się niesie na naszą całą e-sportową brać. Dziękuję.